Wysoka Izbo, ja w imieniu grupy 30 wnioskodawców chcę przedstawić projekt naszej poprawki. Otóż na końcu drugiego akapitu proponujemy dopisać następujące zdanie. Równie konieczna jest odbudowa pozytywnej atmosfery pomiędzy uczniami i nauczycielami, m.in. poprzez umożliwienie zniesienia strojów jednolitych, tzw. Mundurków w szkołach podstawowych i gimnazjach. Wysoka Izbo, chciałem spełnić marzenie poseł Patrycji Kunstmann, aby ten apel stał się bardziej konkretny. Tutaj właśnie proponujemy jakieś konkretne rozwiązanie i to rozwiązanie takie, któremu sprzyja większość sił politycznych znajdujących się w obecnym Sejmie. Bo to, co się obecnie dzieje w szkołach podstawowych i gimnazjach, to jest dyktatura nieboszczyków politycznych, jakim w październiku zeszłego roku Polacy w wyborach podziękowali. Miejmy nadzieję, że jeszcze nie wróci. Po trzecie, obecnie obowiązująca ustawa o systemie oświaty, przewidująca stroje jednolite w szkołach podstawowych i gimnazjach, jest sprzeczna z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, m.in. w artykułach 30, 47, 48, 32 i 70. Wymienione przeze mnie artykuły mówią m.in. o tym, że każdy ma prawo do ochrony swojej wolności osobistej, czci oraz godności. Tutaj wolność na pewno zostaje naruszona, ponieważ jest to szkoła publiczna, państwowa i dlatego jest to teren publiczny, na terenie państwowym powinniśmy mieć prawo, żeby ubierać się tak, jak chcemy. Ustawodawca nie przewidział, że powinniśmy ubierać się specjalnie do teatru czy do kina. To dlaczego by i do szkoły? W artykule 70 jest na przykład napisane, że edukacja jest bezpłatna, a jak wiadomo, za stroje jednolite trzeba zapłacić. Tym wyrazimy prawdziwe zdanie polskiej młodzieży, bo od tego właśnie jest Sejm. Dziękuję i apeluję o poparcie.